Siemaneczko, witam was wszystkich i znowu mówię ciszej, by wiadomo było, co się dzieje. No nie ukrywam, że jest zajebiście, zajebiście i tu nie wiem, po co mi mówią o łucznikach, skoro nie mam ich tutaj. A i tutaj taki jakiś dziwny skok i tutaj jakaś dziwna liczba, więc już domyślacie się, o co chodzi. Wczoraj atakowałem wioskę barbarzyńską i dzisiaj jeszcze jeden atak zrobiłem, żeby właśnie ją zdobyć. I to jest właśnie ta wioska, miała około 300 punktów, więc już prawie podwoiłem jej liczbę punktów i staram się jak najbardziej. Mniej więcej tak wyglądają statystyki wszystkie punktów wiosek i tak dalej. Dev się cały czas robi w obydwu wioskach. No nie ukrywam, że jest zajebiście, bo jeszcze wysłałem pomoc raz wczoraj właśnie temu matrasowi. I co? Może jeszcze będzie ten raport? A jest nawet. I właśnie tutaj niewiele straciłem, nawet możemy sobie zobaczyć. I dość duże zaangażowanie teraz było w pomoc, no bo gościu miał niewiele, więc dziwne, że nagle, gdy okazuje się, że gościu, który go atakuje, ma już mało wojsk, nagle wszyscy chcą, bo tutaj jeszcze raport wysłał wcześniej. No proszę. I teraz, jak okazuje się, że ma tak mało wojska, to nagle tylu chętnych. No tu jest akurat 1/3 z tego, co ja wysłałem. No i dzięki temu właśnie też, może nawet nie połowa, ale... No i właśnie dzięki temu też niewiele straciłem, bo tak to dziwnie by to wyglądało. Wojsko cały czas się robi defensywne. I co tutaj robimy? Stolica już idzie w surowce dalej, czyli wracamy do poprzedniego planu. Wojna się skończyła, tylko tutaj jakieś takie natarcia właśnie jeszcze są od tej strony, ale już jest spokój, że tak powiem. No i pretorianie na razie mają z nami pona, ale mimo pona właśnie ten gościu chce wykorzystać sytuację i chce jednak za wszelką cenę podbić gościa, ale mu się to nie udaje. No i w pierwszej wiosce mamy takie wojska, tutaj możecie sobie zobaczyć ogólnie, bo tam właśnie poszła pomoc. No fakt, nie jest tego dużo, ale w końcu szła pomoc i to jaka pomoc? Zaraz wam pokażę, ile w sumie żołnierzy zginęło, bo to się da sprawdzić.
Wojska. No, na 5000 mieć 3,5 tysiąca wojska, no marnie, marnie, ale pomoc była. I cały czas się staram odbudowywać. Ta wioska ma ponad 3000, a wojska mam 1500, niecałe. Ale tutaj też robimy defa. Będę tutaj jeszcze musiał trochę walnąć. Walnąć tak, żeby było mniej więcej na szóstą, siódmą. No i co? Trzecia wiocha, co jeden poziom tam walnąłem, żeby rozbudowała. Ale tak to tylko wojsko, no jeszcze w tej zacząłem troszeczkę rozbudowywać. Tutaj na dwa poziomy. A tak to pierwsze co musi stolica się rozbudowywać. No i tutaj też właśnie, to jest właśnie ta wioska, którą dzisiaj rano podbiłem. Okej, wracam ponownie. No i tutaj też właśnie zacząłem trochę rozbudowywać. I co ciekawe, mimo wioski barbarzyńskiej, ona jakoś się strasznie dziwnie rozbudowywała. Mniej więcej tutaj był czwarty, czwarty, czwarty. To było bez zmian. Mur 14 poziom. Nie wiem jakim cudem, ale jakimś cudem jest. Koszary są, stajnia jest, kuźnia jest i kryjówka nawet na wysokim levelu. Nawet ratusza w ogóle nie rozbudowałem. Jedyne co rozbudowywałem do tej pory, no właśnie budynki z surowcami przez cały dzień szły się ulepszać, czy tam awansować. No i teraz właśnie stwierdziłem, że czas... O, internecik się rozłączył. Czemu się nie chcesz połączyć? A nie, sorry. Się zamyśliłem. Dobra, już jest internet. Był i go nie ma, dobra. I teraz stwierdziłem, że trzeba rozbudować ratusz. Tu jeszcze jakiś raport dostałem, pewnie surowce. No tak, surowce. Dla naszej czwartej wioseczki. No i ratusz będę rozbudowywał. Ale myślę, że już na dziś wystarczy, więc jeszcze hutę żelaza rozbuduję może do 10, może 12 poziomu, zobaczymy. Na pewno jakieś surowce będę cały czas wysyłał. I póki co nie będę tutaj w ogóle czaskał wojska, tylko cały czas w eko szedł. Ale pierwsze co, to właśnie stolica musi się rozbudować. 30, 30, 30. No i oczywiście jak się pop kończy, zagroda na pierwszym miejscu, oczywiście jeśli jest potrzebna. A tak, no to właśnie w surowce, skończy się w surowce, rozbudowywanie, zacznę na tą, a potem na tą. A ta na razie niech sobie siedzi i niech farmi. Teraz mi wszystkie wojska wróciły, tam limit farmienia mam. No to zaraz po nagrywaniu będę wysyłał ataki tam z mojej trzeciej wiochy, w której mam aż tyle kawalerii.
No i to tyle. Oprócz rozbudowywania bazy nic się za bardzo tutaj nie dzieje. Myśli się w plemieniu w ogóle tylko tutaj się gadają, zgadują goście, ojej, przejęzyczenia. Zgadują się goście, jakby kto by tu atakował tego właśnie gostka, bo sam sobie na pewno Matras nie poradzi. I tutaj... I tutaj... Gdzie jest ten gostek? Nie, to nie ten. No właśnie, do Zibiczornego piszą, żeby wysłał też szlachcica i im trochę pomógł. Ale pewnie ten zaraz będzie defa wysyłał, więc... A zresztą co się przejmuje, to nie mój teren. No a ja będę się starał właśnie rozbudowywać. Tak jak to mówiłem, tutaj raczej już nie będę nic zajmował, bo tu już ten gościu mówił, że zaraz będzie dobrał wiochę. A ja oczywiście tutaj te może jeszcze, no właśnie, te trzy jeszcze będą defensywne, tu będzie ofensywna, tak żeby bliżej były defensywne, a z tyłu ofensywne, bo raczej nie mam zamiaru iść w tą stronę, bo to by było głupotą. Dlatego chcę się tu zabunkrować i zajmować sobie po kolei. Kto wie, może zajmę nawet te 5 wiosek i będę tak, może dotąd szedł. Tak dotąd, bo tu już się robi niebezpiecznie, ale to jest już bardzo, bardzo daleka przyszłość. Zobaczymy, co będzie, co nam pokaże i jak to będzie. O, coś w plemieniu świeżego, zobaczymy. Świeże wiadomości w karczmie, no czemu mnie to nie dziwi? Liczymy do ilu się da, no. Tu jest spoko aktywność, ale atak i obrona zazwyczaj ja, Robin i Matras jesteśmy aktywni. To jest dość dziwne, nieprawdaż? Dobrze, to by było na razie na tyle, widzimy się wkrótce. Siemanko, witam was wszystkich ponownie. Miałem dzisiaj nie nagrywać, ale jakoś tak wyszło. A co wyszło? Wyszło szydło z worka. Nie no, dobra, żartuję. Ile wojska? Takie szybkie pokazanie. Tyle jest, tyle będzie jutro. Nagrywam to, nie wiem jakim cudem Fraps mi pokazywał, że nagrywałem, a się okazuje, że w końcu mi nic nie nagrało. Nie wiem jakim cudem. Skoro tutaj pokazuje na czerwono teraz cyferki, czyli że nagrywa. Nie wiem, jakiś dziwny błąd. Tutaj tyle się robi. Tutaj się buduje.
No i tutaj... Znaczy coś tam się buduje. Aha, no i tutaj też się buduje. <laughs> Aha, tutaj też się buduje. Ojej, ale żem powiedział. Ha, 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 ale suchar. Ha, ha, ha. Tutaj właśnie też postanowiłem sobie ulepszyć na drugi level. I teraz jaka jest sytuacja? Co jest, że... Oj, odbija mi się i nie mogę się wysłowić. Co jest tego powodem, że jest coś... Ojej, coś jest ciekawego do poinformowania was. Otóż to, że Brides, czyli najlepszy na kontynencie i jednocześnie szef Pretorian, zaoferował mi pewną ofertę. Oczywiście możecie tutaj sobie patrzeć, to jest chyba stylem japońskim, bo trzeba czytać od tyłu, czy tam chińskim, nie wiem. W końcu się czyta tak niby od tyłu, no nie? Tak. Chociaż oni to chyba jeszcze piszą z prawej do lewej, ale dobra, omińmy to, to nie jest to. No i też napisałem do plemienia, czy co o tym sądzą, a raczej do rady, ale rada się nie odzywa, tylko karczma co jakiś czas jest aktywna, jak zwykle. Można by było się domyśleć. No i co? No i bym się zastanawiał, co dalej. No i oczywiście, gdybym się przyłączył, to znowu mam pokrzyżowane plany względem usytuowania wiosek, bo miałem zamiar zrobić ciach i tu wioski ofensywne, a tu defensywne. Natomiast jeśli bym przeszedł do Pretorian, znowu bym się zastanawiał, czy nie atakować tego gościa. Ale jednocześnie nie chciałbym być też chamski i atakować ich. Dlatego myślę, że bym zajął tego gościa i raczej jeśli bym był w Pretorianach, to już bym miał wioski mieszane, a nie tak, że tu sam dev, żeby gościa tutaj przyblokować i tak dalej. Także no, może być, no, nieciekawie dla plemienia tego. A co zrobię, co się wydarzy, no to dowiecie się wkrótce. Ja sam się zastanawiam, co zrobić, ale to zobaczymy wkrótce. Na razie się żegnam z wami. Aha, jeszcze miałem pokazać wam odznaczenia. Ojej. Czy mi tu pokaże? Może tak. No właśnie, chciałem zobaczyć, ale niestety nie chcę pokazać tego. Nie wiem, dlaczego na telefonie to pokazuje, jak wchodzę w plemiona, a na kompie nie. Bo pokazuje tutaj jeszcze taką trzecią rubryczkę. Ile towarów już... Znaczy no, teraz czytam to, ile towarów mówię. No na przykład tutaj piszę, ile towarów wymieniłem, a na przykład tutaj mi nie napisze, że straciłem tam 4300 coś defa. To jest takie troszeczkę dziwne, ale dobra.
No i tyle mniej więcej straciłem. No musicie mi uwierzyć na słowo, nie wiem czemu na kompie nie chce mi pokazać. A co będzie w przyszłości, dowiecie się wkrótce. Ja się na razie z wami żegnam. No i widzimy się wkrótce, zresztą wkrótce, no za 2 sekundy pewnie, bo oczywiście będzie przeskok, chyba że pójdzie na następny odcinek. Widzimy się wkrótce. Dobra, rozgaduję się. No i witam was ponownie na następny dzień, czyli 17 listopada, sobota. Dev się robi. W stolicy oczywiście, że tak, 24 godziny na dobę. Tutaj już buduję ostatni poziom cegielni. Dzisiaj jeszcze będę dawał tartak. No i jutro już będzie gotowy poziom cegielni i tartaku. Tylko jeszcze będzie huta potrzebna do rozbudowy. Na 3 levele, a potem no to co? No to potem będą koszary i mur. A potem to już tylko zagroda albo pałac, a zresztą nie będę się rozgadywał, sam zobaczę, co będzie dalej. Oho. O, jaka piękna farma. Aż się serducho raduje. No, już więcej mi się nie opłaca ataków wysyłać, bo co ja wezmę. Tutaj robi się wojsko. Tutaj też buduję sobie koszary, tak sobie walnąłem na 20 poziom, następna wiocha. Tutaj wysyłam wojska, no w sumie nawet mogę wysłać jeszcze. Do jakiejś, może tej? Nie, zaraz. Ona się chyba dopiero co... No właśnie. A, jakie cwane. Rozbudowała się dopiero. Już mi by się wydawało, że nagle wioska jest zajebista w surowce. No tutaj wiadomo, wojsko się robi. Tutaj w mojej wiosce, którą tak bardzo ekspikuję. Rozbudowywuję ją cały czas. Czy ona już ma te punkty? Jeszcze nie. No jeszcze trochę jej brakuje do rozbudowy. Aha, nie pokazałem wam tego. Tutaj mniej więcej tak to wygląda. No i tutaj właśnie, o tutaj stworzyłem ten post, że niby Brides do mnie napisał, ale nikt się do tej pory nie odzywa. Tutaj jakiś chłopek podbija wioskę z mojego plemienia, ale jednocześnie jeden z naszych traci wioskę, bo go zaatakował z biesów. No a co jest dziwne, że go tutaj wylosowało, nie wiem z jakiej racji, ale to jest bez sensu według mnie, jeśli kogoś losuje właśnie w takim miejscu. Chociaż nie wiem, tutaj by mogło go wylosować, a nie zaraz tu jak stracił gdzieś wioskę, nawet nie wiem gdzie dokładnie.
Następna sprawa, no mógł chociaż wysłać wiadomość jakąś na forum plemienia, że potrzebuje pomocy, a nie takie jaja odpierdzielać, no trudno. No i tutaj właśnie już wypisałem wiadomość. Taka mniej więcej, zresztą tutaj macie, jak powinna poprawnie być. Tutaj też właśnie to. No i pyk, wysyłamy. I ja wychodzę z plemienia, bo to, co się dzieje, to jest naprawdę szok. Żeby, no nawet nie o to chodzi, ale po prostu ja nawet temu matrasowi wysyłałem pomoc. To już wam mówiłem wcześniej ile. No i jeszcze jedna sprawa, tutaj gościu, czyli Robin. To jest ten, zresztą nawet mogę pokazać, dostałem od niego zastępstwo, nie wiem, czy powinienem bardzo pokazywać, ale chodzi mi tutaj o to właśnie, o to, że jak wszedłem na początek na jego zastępstwo, on miał po prostu zero farmienia i co się dziwić, że potem takie tutaj cześki się nie rozwijają. Jak kurde, każdy ma zero farmienia. No dobra, wiadomo, defa ma, ale no bez przesady 1000 pikinierów, 200 ciężkiej to chyba można sobie po okolicy, nawet po takich barbach wysłać. I trzeba ogarnąć tą wioskę, bo to jest normalnie nie wiem co. No, tu jeszcze buduję to, ale wcześniej jeszcze dał cegielnię, żeby się rozbudowywała, nie wiem jakim. No i on tu mi właśnie takie wiadomości też wysłał, co ja mam tu tam mniej więcej rozbudowywać. Mam to na 2 dni. No i trzeba kuźnię rozbudować, no i będę cały czas właśnie w tej też drugiej wiosce, co ja mówię drugiej, pseudo-wiosce piątej będę wysyłał po prostu cały czas jakieś tam ataki, żeby no po prostu, a dobra, nie będę poza nagrywaniem. Będę po prostu wysyłał ataki, żeby on się tu rozwinął, a jak się rozwinie później, no to zobaczymy. Ja nie myślałem źle o tym plemieniu, tylko że niektóre po prostu Cześki, i mówię tutaj o tych, którzy siedzą sobie w centrum i mają w dupie tych na zewnątrz, czyli takich na przykład tutaj trzech, albo tego tutaj w dupie, jak raz prosił o pomoc i ten gostek musiał uciekać wojskiem, bo go Reszkoś farmił. Tak więc, no, jest jak jest, no i tyle, no.
Ja będę się starał go rozwinąć mniej więcej jakoś, właściwie 2 dni mam, więc pałac powinienem mu spokojnie wybudować. Może jeszcze zdążę szlachcica mu zrobić. No a jak będzie, no to zobaczymy. Widzimy... Ojej. Coś mi buchło przed oknem. Widzimy się wkrótce. No i zobaczymy, czy będę w tym plemieniu. A może Brides mnie chce oszukać. Dobra, widzimy się wkrótce i do usłyszenia. Na razie. No i witam, witam, witam! Co jest grane? Jestem w nowym plemieniu, tak jak zakładałem wcześniej, a raczej powinienem być i jestem. Jakie zmiany? Nie nagrywałem przez 2 dni, więc teraz mam, nie chciało mi się wczoraj, poza tym nawet nie było czasu. Dzień macie jaki macie, godzinę macie jaką macie, tutaj wszystko jest podane jak na tacy, nie muszę nic mówić. Dawać na tacę, że tak powiem. Co, Reszkoś coś tam podbija, ma już piątą wiochę. I teraz tak, mapa. Mapa. Tak to wygląda. No i co, Reszkoś gdzieś tutaj chyba zdobył, o właśnie, tutaj. No i ja jestem tutaj, no i właśnie tak wyglądają moje wioseczki. Tutaj już się ta rozbudowywuje i ta też. No co, zaraz wam pokażę, jak wygląda w plemieniu. Tutaj teraz tak, stolica. Stolica już ma defa i niestety przez tę noc nie będę już robił defa, ponieważ moja populacja jest na fulla. Tu się robi huta żelaza, a ja jeszcze muszę zagrodę sobie walnąć, więc choćby nawet to i tak dopiero jutro mógłbym coś szkolić. No i już będzie na fulla zarabianie surowców, jeśli chodzi o stolicę. Druga wiocha wygląda tak. No i teraz tutaj będzie całe gromadzone, wszystkie są surowce będą gromadzone. I będzie znowu tak samo jak ze stolicą robione, czyli tutaj w eko wszystko, koszar nawet nie ma sensu robić. Jak wygląda sytuacja trzeciej wiochy? Wojska nie ruszają się, czyli lekka, no bo limit farmienia, no 15 tysięcy, no niby coś, ale wolę sobie poczekać, bo chcę powysyłać na takie poważniejsze wiochy, bo tutaj jest teraz sporo tego wszystkiego. No, z góry akurat nic, ale na przykład tutaj jest dużo surowców. Tutaj akurat gościu zdobył, więc już nie atakuje. Ale na przykład tutaj jedna wiocha, druga wiocha, trzecia wiocha, czwarta wiocha, piąta wiocha, szósta wiocha i te 6 wiosek takich niby barbarzyńskich, no tutaj dwie są graczy, ale to jest po prostu farma przynajmniej na 20 tysięcy, nawet mogę wam pokazać.
Już wiadomo, o co chodzi. Tak, tu jest jedna wiocha. No i proszę, tyle surowców. No tu jeszcze w miarę. Ale tutaj też w miarę, albo tak będę skakał po wioskach. I zobaczymy, na co trafię. Tu akurat jest z czwartej wioski, więc czwarta wioska już sobie też powoli farmi. Tu jest taka niby farma. No i nawet wysyłanie... O, tutaj proszę. Full surowców. No nawet wysyłanie do tych barbarzyńskich dużo daje, bo to aż 4000 w sumie. Wiadomo, czasami coś się trafi pustego, no może nie pustego, ale że nie fulla się weźmie. No i proszę, no i tutaj następne 20 tysięcy. No i wyślę na takie wioski i zaraz będzie full. A ja nie chcę właśnie mieć coś takiego, że wyślę ataki i połowa z nich będzie miało komunikat: nie możesz więcej wziąć surowców, ponieważ osiągnąłeś limit farmienia. No i tak to wygląda. No co tutaj robię w trzeciej wiosce? Koszary, zagroda i myślę, że to by było na tyle. Koszary już nie będą budowane, bo mam zamiar jeszcze zrobić coś takiego, że zrobię tutaj plan na to plemię. No i patrzcie, no i znowu pokrzyżowane moje plany odnośnie rozbudowy wiosek, bo już nie będę zajmował tu, tylko teraz będę śmigał do tego plemienia i ich podbijał oczywiście w miarę możliwości i ostrożności. I dlatego właśnie chcę teraz rozbudować swoje cztery wiochy w taki sposób, żebym mógł czterema grubasami wbijać, więc koszary będą rozbudowane do 18 poziomu, czyli tak teraz się ten ostatni level buduje. No i za ten czas, jak zrobię pałac tutaj, to już powinno być dużo toporników, lekkiej i w ogóle, także nawet nie ma potrzeby ulepszania tych budynków, bo i tak jeszcze muszę kuźnię ulepszyć na 20 level, a to jest dość czasochłonne. O surowcach już nie myślę, bo to już jest pikuś. No i właśnie tak będzie w pałac. No i nie wspominając już o budowaniu pałacu, o wpłatach. No i to też będzie trochę kosztowne, dlatego chcę właśnie rozbudować wioski defensywne na tyle, ile się da. No tutaj co? No tutaj chcę mniej więcej rozbudować, żeby tak chociaż 21, 22 level z każdego budynku był. Mam tutaj każdego budynku, mam na myśli budynki z surowcami. Mur, coś tam może wybuduję, a może poczekam. Jak widać, ratusz już go rozbudowałem do poziomu, którego sobie życzę. Koszary na razie nie. W stajni coś tam od czasu do czasu coś robię, żeby trochę sobie też wioska dorobiła, tam trochę surowców, trochę też rozbudowywałem raczej Rynek, ojejku. No i właśnie tak jak mówiłem, chcę rozbudować jeszcze z surowcami troszkę. I będę robił to samo co wioska trzecia, czyli w pałac. Bo nawet nie wspominając to, że pałac na trzeci level będzie dość drogi, ale tutaj mam na myśli to, że po prostu nawet jeśli bym tymi dwoma wiochami obrabiał, to i tak nie miałbym czterech grubasów, a byłoby mi o wiele gorzej. No i czas pokaże, co będę robił. Na razie chcę właśnie... Tu już prawie koniec z rozbudowywaniem. No tam jakieś pojedyncze jeszcze levele. No co tu jeszcze rozbuduję w stolicy? To już się prawie kończy. Wiadomo, zagroda, mur. No i to tyle, no. Teraz będzie raczej wysyłanie surowców ze stolicy na inne wiochy, żeby tamte się rozbudowały, bo taki jest właśnie mój plan. Żeby wioski defensywne były wyekspikowane w zarabianie surowców i właśnie taką będziemy ekspić. No a dwie pozostałe wiochy to będą walić w kuźnie, no i czas pokaże, czy będę atakował tego gostka, czy może od razu zrobię atak na tego i to będzie raczej akcja szybka, żeby było dobrze. No i potem, ja wiem, może na tego gościa, ale to ja tak jak mówiłem, czas pokaże, tyle różnych wizji tutaj już mówiłem, że albo zrobię tak i potem tu chlas, potem znowu, że on się przyłączył i tu zrobię chlas i pójdę tu, a teraz znowu tu jestem i zrobię co innego. Ojej, internet się rozłączył i macie taki mini kwadracik. O, już się połączył. No. Ojej. No i zobaczymy, co będzie. Wiadomo już co będzie. Co mówiłem, czyli rozbudowywanie tych dwóch wiosek. No i tam surowce w drugiej. No i tutaj co na forum, takie różne gadki, tutaj raczej się goście nie pierdzielą. Co ciekawe, to plemię w ogóle, no wiadomo, czasami się zdarzają jakieś wspólne akcje na jednego gostka, ale tutaj w ogóle 90% akcji jest wspólnie, nie ma czegoś takiego, że tam gościu ma 50 tysięcy i atakuje jakiegoś z 30 tysiącami. Nie, tutaj nawet czterech rzuca się na jednego, jak szarańcza rzucają się i nawet jeden pisze, potrzebuję kilku grubasów, ma ktoś do pomocy? No mam. No to napisz, która godzina, to wyślemy sobie atak, tylko niech wioska będzie czysta. No i kurna, Teamplay na szóstkę z plusem. No, rzadko się zdarza, żeby tutaj tak mało członków tak dobrze ciechało. No tutaj właśnie widzimy Brides, miażdżąca siła, tyle punktów. No i ja jestem tutaj, więc nie jest aż tak źle. Co do rankingu na kontynencie, jestem tutaj. A co do plemienia na kontynencie, no <clears throat> można się domyśleć, chociaż tutaj już moje byłe plemię wyprzedziło BS-ów. O, dyskretny kochaś. Dyskretny kochasiu, ty się rozbudowywujesz, ale wkrótce poznasz smak klęski. Kto tutaj? Mati Turbo, trzy wiochy. Ten też trzy wiochy, Pawlito i inni. Dobra, co ja się nimi przejmuję? I tak ich wszystkich podbiją. Nie no, żartuję, nie wiem, jak będzie. Co przyszłość pokaże, ale miejmy nadzieję, że ja przetrwam ku chwale. Ku chwale czego? Ku chwale Pretorian teraz, a nie mrocznych, przepraszam, rycerzy z mroku. No, także to by było na razie na tyle. Widzimy się wkrótce.